Myślenice i T V. Wasza telewizja internetowa.
Jesteśmy w-, przed zespołem placówek oświatowych w Borzęcie, gdzie podobnie jak we wszystkich szkołach w gminie, powiecie i kraju uroczyście zakończono dzisiaj rok szkolny dwa tysiące trzynaście dwa tysiące czternaście.
Zabrzmiał już wczoraj ostatni dzwonek i niebawem udamy się na wspólnie na zasłużony odpoczynek. Zapewne rok spędzony razem w murach tej placówki zostanie na długo w pamięci każdego z nas.
Już swobody błyska słońce, już się skończył szkolny trud. Dni radosne, dni gorące niosą zapach przygód stóp. Wakacyjna radość świeci, wakacyjna radość gra. Dla dorosłych i dla dzieci czas radości niechaj trwa.
To był pierwszy rok mojego urzędowania w tej placówce. I jako dyrektor tego zespołu jestem bardzo rad i jestem dumny ze swoich wychowanków, ponieważ uczestniczyli czy rozsławili nasz zespół. Mam tu na myśli szkołę podstawową, która w skład tego zespołu wchodzi, jak i przedszkole samorządowe. Rozsławili naszą placówkę na szczeblach gminy, na szczeblach powiatu, na terenie województwa, a również braliśmy udział w kilku olimpiadach ogólnopolskich, a więc tylko się cieszyć i życzyłbym wszystkim dyrektorom tak wspaniałej młodzieży i życzyłbym wszystkim dyrektorom tak wspaniałej kadry, z jaką mam przyjemność pracować, bo jestem po prostu z nich wszystkich dumny.
Niby nic, a tak to się zaczęło. Niby nic, zwyczajne pa, pa, pa. Jest w tej szkole naszej jaka siła, jaka nie wiem sam.
Żal odchodzić ze szkoły w Borzęcie?
Chętnie bym została, no ale niestety nie mogę, <laughs> ale bardzo chętnie bym została, naprawdę. Szkoła jest świetna i, i myślę, że wszyscy, większość uczniów tak sądzi, że naprawdę szkoła jest niesamowita.
Jak byś podsumowała ten ostatni rok waszej pracy, waszej nauki w, w szkole i, i cały proces edukacyjny przez, przez te sześć lat jako absolwentka?
Myślę, że um, bardzo wiele się tu działo i też bardzo wiele się tu nauczyłam. I myślę, że to są takie rzeczy, które y, przydadzą mi się przez całe życie i mam nadzieję, że tak będzie, że zawsze będę pamiętać o tej szkole i zawsze będzie mi coś jakby dawać w życiu nauka w tej szkole.
Spojrzał Burek w Jasia oczy, jakby pytał, dokąd kroczysz. Hejże, hej, hejże, ha, elementarz Jasiu ma.
Jak oceniasz ten pierwszy rok nauki tutaj w tej szkole?
No, jest dobry. Dobre.
Fajnie jest w tej szkole. Tro, czasami jest,
Następnie również poprosimy.
no, czasami jest źle.
Słyszeliśmy, że masz najwyższą średnią w całej szkole, pięć siedemdziesiąt dwa, jak dobrze pamiętam. Jak to się robi, że osiąga się takie wyniki w nauce?
No, po, w sumie nie wiem, bo jakoś też specjalnie się do testów nie uczę, to po prostu tak już mam. Najbardziej lubię muzykę, a jakieś trudności to mi tak żaden przedmiot nie sprawia.
Jakie perspektywy na przyszłość, zarówno te plusy, jak i te minusy funkcjonowania placówki?
A tu jeżeli chodzi o proces, sam proces edukacji, czyli proces nauczania czy uczenia się, pod tym względem nie mam żadnych problemów. Mam dobrze wykwalifikowaną kadrę, posiadającą odpowiednie kwalifikacje, której się, której tak naprawdę stosuje nowatorskie rozwiązania, podejmuje inicjatywy, a więc tak jak powiedziałem, już tylko się cieszyć, że mam przyjemność, że, że mogę pracować z takimi nauczycielami, którzy potrafią zmotywować dzieci, młodzież do, do pracy, bo tych sukcesów jest sporo, nie sposób tutaj wszystkich wymienić. Natomiast jakie problemy? Oczywiście problemy są, to chyba w każdej placówce edukacyjnej. Najbardziej borykamy się, że tak powiem, z inwestycjami. No, szkoła wymaga odnowienia, nie tylko malowania, ale potrzeba wymiana centralnego ogrzewania, potrzeba wykonać termomodernizację, potrzeba wymiana mebli w poszczególnych salach, ponieważ no, mają już kilkadziesiąt lat. Stopniowo staramy się, tak jak mówię, przy współudziale Urzędu Miasta i Gminy, przy udziale Rady Rodziców, przy udziale sponsorów, którzy nas wspierają, sukcesywnie jakby wzbogacać tą bazę materialną o nowy sprzęt, o nowe możliwości, bo przecież tutaj wystarczy wspomnieć, że w tym roku stworzyliśmy, stworzyliśmy nową pracownię komputerową, pozyskaliśmy od sponsora, sponsora rzutniki multimedialne. Każdy nauczyciel jest wyposażony w swojej sali w komputer do dyspozycji na zajęciach. No i tak sukcesywnie wymieniamy. Nowe oświetlenie powstało, nowa instalacja elektryczna, więc tak w miarę możliwości staramy się tą bazę materialną wzbogacać. I miejmy nadzieję, że, że tak będzie trwało nadal.
Jakie plany na wakacje?
Na wakacje na pewno jakieś wycieczki, naj-, najlepiej w góry. No i ogólnie zabawa, <laughs> odpoczywanie i cieszenie się.
Nie wiem, może pojadę do mojego kuzyna na noc, nie wiem. Jeszcze nie wiem.
Jadę do Skorochowa nad Jezioro Nyskie na tydzień.